A zobaczcie teraz, co się dzieje z wilgotnością. Również na analogicznym schemacie. Tutaj oznaczono trzy poziomy, różne poziomy wilgotności, te cztery poziomy w tych samych miejscach. Jeżeli powietrze prawidłowo nawilżone w jamach nosa, powietrze oddechowe ma około 9,5 grama wody na metr sześcienny powietrza, to zobaczcie, co się dzieje dalej. Przed małżowiną, w tym samym miejscu, co temperaturę sprawdzaliśmy, przed małżowiną dolną powietrze będzie miało już wilgotność 20 gram na metr sześcienny, więc zwróćcie uwagę, ponad dwukrotnie wzrosła wilgotność powietrza na przestrzeni kilku centymetrów w jamie nosa. Jak duża jest funkcja ogrzewająca, jak duża jest funkcja nawilżająca jamy nosowej i ważna dla powietrza oddechowego. Z 9,5 grama przy wejściu do nozdrza do 20 gramów na metr sześcienny przed małżowiną dolną. Powyżej małżowiny dolnej, pod małżowiną środkową, czyli w przewodzie nosowym środkowym, to powietrze już ma wilgotność około 24 gram na metr sześcienny. Natomiast dalej przechodząc w nosogardle już praktycznie ma tą wilgotność 32 gramy na metr sześcienny, czyli jest ponad trzykrotnie ta wilgotność większa niż była przy drogie oddechowej. To zobaczcie, jak dużą rolę pełni prawidłowo zbudowana i drożna odpowiednio jama nosa.